Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj mamy kolejne zadanie z ciągów, z ciągu arytmetycznego i geometrycznego. Jest to zadanie z podręcznika do klasy trzeciej, zadanie dziewiąte ze strony sto dwudziestej. Suma n kolejnych początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego a n wyraża się wzorem S n równa się trzy n kwadrat minus n. Dla pewnej liczby naturalnej k wyrazy A k, A trzy k oraz a z numerkiem dziesięć k plus dwa są w podanej kolejności trzema początkowymi wyrazami ciągu geometrycznego. Wyznacz liczbę k oraz iloraz ciągu geometrycznego. I teraz tutaj uwaga, uwaga, będzie ważna rzecz, dlatego że jeśli mamy podany wzór, którym będziemy liczyć sumę n początkowych wyrazów ciągu, to warto pamiętać o takiej jednej ciekawej rzeczy, że S jeden to jest to po prostu A jeden, no bo suma jednego wyrazu, no to jest ten pierwszy wyraz on sam. A ponieważ mamy podany wzór tutaj na sumę, że suma n początkowych wyrazów liczymy jako trzy n kwadrat minus n, to z takim, w takim razie S jeden podstawiamy jedynkę za n. To jest trzy razy jeden do kwadratu minus jeden, czyli dwa. Ok, to już wiemy w takim razie, z tego mamy wniosek, że A jeden to jest dwa. Ale czym będzie S dwa? S dwa to jest suma dwóch początkowych wyrazów, prawda? Czyli A jeden plus A dwa. Z tego wzoru cały czas, który mamy podany na S N, S dwa to jest trzy razy dwa do kwadratu, czyli trzy razy cztery, odjąć dwa, czyli dwanaście odjąć dwa, w takim razie dziesięć. No więc, skoro A jeden plus A dwa jest równe dziesięć, a wiemy, że A jeden jest dwójką, to znaczy A dwa jest ósemką, prawda? Już wiemy, czym jest A jeden i czym jest A dwa. I w takim razie, ponieważ A to jest ciąg arytmetyczny, to mamy podane w treści zadania, że A N to jest ciąg arytmetyczny, w takim razie różnica tego ciągu to jest A dwa minus A jeden, czyli sześć. Ok, to nam bardzo dużo pomoże, dlatego że jeśli znamy różnicę tego ciągu, to możemy wyznaczyć dowolny jego wyraz. Znamy A jeden i znamy R. W takim razie wzór na A n-ty wyraz ciągu, przypominamy sobie, w ciągu arytmetycznym to jest A jeden plus n minus jeden razy R. Ważny wzór, przypominamy sobie ten wzór. Wzór na dowolny n-ty wyraz w ciągu arytmetycznym. W takim razie, jeśli mamy tutaj wyrazy o numerkach A K, To co to będzie? To według tego wzoru to będzie A jeden dodać k minus jeden razy r, ale my wiemy, że A jeden jest równe dwa, a r jest równe sześć. Może sobie to zaznaczę, żeby było łatwo to odnaleźć. A r jest równe sześć. Czyli A K będzie równe dwa dodać k odjąć jeden razy sześć. Uporządkujmy to wyrażenie. Jak wymnożę ten nawias przez szóstkę, to będzie sześć k, a dwa minus sześć to będzie minus cztery. Dalej, mamy dalej wyraz a z numerkiem trzy k. To zgodnie z tym wzorem to jest A jeden dodać trzy k odjąć jeden razy r i zrobimy to samo. Za A jeden stawiam dwójkę, a za r wstawiam szóstkę i uporządkuję to wyrażenie. Będzie to osiemnaście k plus dwa minus sześć, czyli minus cztery. I jeszcze został mi wyraz a z numerkiem dziesięć k plus dwa. No i zgodnie z tym wzorem powyższym to jest A jeden dodać dziesięć k plus dwa minus jeden razy r, czyli wstawiając znowu nasze dane, dwa dodać dziesięć k, tutaj możemy wewnątrz nawiasu dwa odjąć jeden zrobić jako po prostu jeden, a za r szóstkę. Czyli będzie to sześćdziesiąt k plus osiem. Ok. I teraz co my wiemy? Że te trzy wyrazy A K, A trzy K i A dziesięć K plus dwa są w podanej kolejności trzema początkowymi wyrazami ciągu geometrycznego. Więc teraz jak sobie napiszę te wyrazy jako sześć k minus cztery, przepisuję sobie je po prostu, to jest sześć k minus cztery, osiemnaście k minus cztery i sześćdziesiąt k plus osiem, to wiem, że one są trzema początkowymi wyrazami ciągu geometrycznego. W takim razie, co wynika z ciągu geometrycznego? Wiemy, być może śledziliście poprzednie zadania i y, używamy to już wielokrotnie, że w ciągu geometrycznym wyraz środkowy do kwadratu jest równy iloczynowi jego sąsiadów. Zastosujmy tę właściwość i otrzymamy równanie kwadratowe. Tutaj taka mała wskazówka, żeby w tym równaniu sobie troszeczkę uprościć, możemy wyłączyć wszędzie dwójkę. Skracamy te czwórki właśnie po to, żeby było mniej, były mniejsze liczby i wykonujemy wszystkie kolejne działania, czyli osiemdziesiąt jeden k kwadrat minus trzydzieści sześć k dodać cztery, tu wzór skróconego mnożenia, a tutaj mnożymy te nawiasy przez siebie.
dziewięćdziesiąt k kwadrat plus dwanaście k minus sześćdziesiąt k minus osiem. I wszystko przerzucamy na jedną stronę, żeby otrzymać równanie kwadratowe. Podzielmy to teraz przez trzy, żebyśmy mogli mieć mniejsze współczynniki. I otrzymujemy minus trzy k kwadrat plus cztery k plus cztery równa się zero. Przejdziemy sobie może tutaj i liczymy deltę. Zatem k może być albo minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, co daje nam dwa, albo k może być minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli cztery minus szóste, czyli minus dwie trzecie. No i teraz przypomnijmy sobie, literka k musi być liczbą naturalną dodatnią, bo ona jest indeksem, jest numerkiem w tych naszych wyrazach ciągu A. Dlatego, zresztą mamy to w treści zadania, że k jest liczbą naturalną. Dlatego ta odpowiedź jest sprzeczna, więc wybieramy tylko k równe dwa. To jest nasza dobra odpowiedź, którą przyjmujemy. I to było szukane. Trzeba było znaleźć, jaką liczbą jest literka k. Dalej, aby znaleźć iloraz naszego ciągu geometrycznego, czyli tego tutaj ciągu, mamy znaleźć Q. Zapiszmy sobie teraz, jak ten ciąg wygląda przy tym znalezionym naszym k. Dla k równego dwa nasz ciąg będzie miał takie wyrazy. sześć razy dwa, dwanaście minus cztery, osiem, osiemnaście k minus cztery, czyli trzydzieści sześć minus cztery, trzydzieści dwa, już właściwie widzimy. I trzeci wyraz sto dwadzieścia osiem. Dlatego tutaj już nawet nie ma specjalnie dużego liczenia, bo skoro widzimy, że te wyrazy ciągu to jest osiem, trzydzieści dwa, sto dwadzieścia osiem, to policzymy, że Q jest równe cztery. No bo żeby policzyć iloraz ciągu geometrycznego, wystarczy tak naprawdę, może tutaj napiszę na dole, podzielić wyraz drugi przez pierwszy, chociażby dwa kolejne podzielić, większy przez mniejszy, to znaczy następny przez poprzedni, o tak może bardziej. Więc mamy odpowiedź. Czyli podsumowując nasze zadanie, trzeba tam było policzyć k i iloraz ciągu geometrycznego, czyli q równa się cztery. I tyle w tym zadaniu. Tutaj było parę ciekawych rzeczy, więc zapraszam do tego, żebyście sobie jeszcze raz to albo przejrzeli, przesłuchali, albo zrobili najlepiej samodzielnie od początku, żeby po prostu łatwiej to zrozumieć, zapamiętać. A z mojej strony to tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.